A kto jest moim bliźnim? Z takim pytaniem wprost i dosłownie zwrócił się do Chrystusa jeden z uczonych w piśmie. I Pan Jezus nie odpowiedział mu bezpośrednio, ale posłużył się przepiękną przypowieścią, którą pewnie znamy od dziecka, przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. I w tej przypowieści mówi Jezus, jak to można przejść obojętnie obok poszkodowanego człowieka, ale jak można także zatrzymać się, wzruszyć i zobaczyć, tego, który znajduje się w potrzebie. Kiedy skończył Jezus opowiadać przypowieść, wtedy dopiero odpowiada temu uczonemu w piśmie człowiekowi: Jak ci się zdaje, który z tych trzech, którzy przechodzili obok poszkodowanego, był bliźnim? I kiedy młody człowiek odpowiedział, Jezus zwrócił się do niego: Idź i ty czyń podobnie. Zwróćmy, kochani, uwagę na dwa elementy tej przypowieści. Pierwszym jest ten, że ten samarytanin pochylił się nad tym poszkodowanym człowiekiem, tak jakby pochylił się nad sobą. On zobaczył siebie w sytuacji drugiego człowieka. On pomyślał sobie, że gdyby kilka godzin wcześniej przechodził tą drogą, to może on leżałby teraz zraniony, pobity, okradziony i on potrzebowałby pomocy. I dlatego wzruszył się, a co to znaczy wzruszyć się, to znaczy zobaczyć siebie w sytuacji drugiego człowieka. I dlatego pomógł mu. A drugi moment, drugi element tej przypowieści to jest taki, że Jezus jakby odwraca pytanie uczonego w piśmie nie kto jest moim bliźnim, ale dla kogo ty jesteś bliźnim, nad kim ty się pochylasz, o kogo ty się troszczysz, o kim Ty myślisz, za kogo ty się modlisz, komu ty jesteś potrzebny. Zatem przeczytaj dzisiaj raz jeszcze tę przypowieść i zadaj sobie pytanie, dla kogo dzisiaj stajesz się bliźnim?